Witam serdecznie Państwa. Dzisiaj jest sobota, powiem 7 września. Tu mamy szkołę na Żółtańcach, jak widzicie. Właśnie jest szkoła na Żółtańcach. Szkoła podstawowa. Popatrzcie chwilę. Moi mili Państwo. Właśnie widzicie, tu szkoła podstawowa w Żółtańcach. Metalowa. W Chełmie. Popatrzcie jeszcze. Przebieżę za murem. Gmina Chełm oczywiście. Oczywiście szkoła jest spora. Stojaki mają na rowery. Popatrzcie. Widzicie, szkoła jest spora w Żółtańcach. Na świerki mają posadzone po szkole. Spora ta szkoła, ładna ta szkoła na pewno w środku wygląda. Tu do Państwa pokazuję właśnie tylko z zewnątrz. Bo do środka i tak nie wejdę. Ładny, ładny budynek. Wyremontowany ładnie, super. Będziecie oglądać na moim kanale Chełm. Pozdrawiam moich nowych przybyłych widzów na kanale Chełm. Pozdrawiam w Żółtańcach. Jeszcze chwilę. Pozdrawiam uczniów tej szkoły. Pozdrawiam uczniów z tej szkoły Żółtańce. Serdecznie pozdrawiam. Pozdrawiam YouTube'a Chełm. Jak piszcie komentarze na temat tej szkoły swojej podstawówki. Ja wam odpiszę z miłą chęcią. Nawet moi mili kochani, na Żółtańcach przy szkole jest boisko nawet nowe. To właśnie jest boisko przy szkole. Szkoła przybliżę. Jak widzicie. Są bramki. No i tyle wam powiem. Za chwilę film zakończymy. Piszcie komentarze ucznie na mój kanał Chełm. Pozdrawiam was. Cieszę się, że macie boisko nawet.
Szkoła podstawowa w Żółtańcach. Jeszcze to przelecę. I kończymy ten film.